Przesuń pokrętło na datę i godzinę. Za pomocą strzałek lewo-prawo wybierz ustawienie, które chcesz zmienić. Za pomocą przycisków minus plus zmodyfikuj ustawienie. W razie potrzeby dostępny jest format dwudziestoczterogodzinny. W każdym programie można ustawić aż cztery godziny startu. Przesuń pokrętło na godziny startu i naciśnij Wybór programu, by wybrać właściwy program. Za pomocą strzałek lewo-prawo wybierz dostępną godzinę startu. Za pomocą przycisków minus plus ustaw wybraną godzinę startu. Naciśnij strzałkę w prawo, by ustawić dodatkowe godziny startu. Czas działania w danej strefie można ustawić w przedziale od jednej minuty do nawet sześciu godzin. Przesuń pokrętło na czas działania i naciśnij Wybór programu, by wybrać właściwy program. Za pomocą strzałek lewo-prawo wybierz sekcję. Za pomocą przycisków minus plus ustaw czas działania wybranej sekcji. Przytrzymaj przycisk minus lub plus, by szybciej zmieniać minuty. Ustaw nawadnianie na konkretne dni tygodnia. Przesuń pokrętło na dni nawadniania. Naciśnij Wybór programu, by wybrać właściwy program. Użyj przycisków minus plus, by ustalić, czy danego dnia nawadnianie ma być włączone, czy nie, i automatycznie przenieść się do następnego dnia. Po wybraniu niedzieli naciśnięcie strzałki w prawo uruchomi opcję Nawadnianie cykliczne. By powrócić do menu Nawadnianie w wybrane dni, naciśnij strzałkę w prawo.